Witajcie, paradoksalny Jakub z tej strony. Wracamy do rozgrywki Kartaginą, gdzie staram się stworzyć alternatywną historię tego państwa. W poprzednim odcinku zmierzyliśmy się tutaj z um, plemionami iberyjskimi, ale także z Rzymem. I była duża bitwa morska rzymska, którą wygraliśmy, ale w sumie to ledwo, ledwo tak naprawdę, ponieważ nasze, część naszej floty była w innym miejscu. No i blokowaliśmy tutaj dostęp morski do Rzymu, który póki co udało się Rzymianom odblokować, przynajmniej przy tej bitwie. No, wojna nie jest rozstrzygnięta ewidentnie. Nie wiem do końca, co jest war, war goalem, że tak powiem, co jest, co jest konieczne do zwycięż- zwycięstwa dla Rzymian. Bo do, zainstalowałem sobie ten mod i tutaj nie wiem, nie widzę tego. No nic, dużo statków w sumie poszło. Da, zobaczymy, co będzie dalej. Myślę, że kartagińskie elity nie są zbyt skłonne ku temu, żeby inwazję robić na Rzym. Nie mają ku temu powodów. Rzym jest w sumie jakimś drobnym państwem, które nie jest jakoś specjalnie dla nas ważne. Naszym głównym celem jest zabezpieczenie interesu, żeby Rzymianie nie dotarli na Sycylię. I to myślę, że będziemy robić też dzięki naszej flocie, którą wzmocnimy, myślę, że przez Hamilko Hanit. Myślę, że Hamilko Hanit będzie chciał wrócić do kraju. A w zasadzie wrócić na Sycylię, myślę. Dla zabezpieczenia tutaj. Mamy... Myślę, że nie będziemy na razie finansować armii i nie będziemy finansować fortów, dzięki, ale będziemy finansować flotę. <clears throat> Mamy dużo pieniędzy, więc myślę, że jakieś wynalazki moglibyśmy też... Aha, wybaczcie, muszę zmienić język, bo coś... O, już jest spolszczenie. W starożytności korzystano z wielu rodzajów niezwykłej amunicji oblężniczej. Węże, odcięte części ciała czy łatwopalne substancje były wykorzystywane, aby obniżyć morale aby, albo zde, zdenerwować przeciwnika.
Myślę, że po tej wojnie tutaj z plemionami moglibyśmy się tego nauczyć, może nie. Nasz kwitnący kraj zaczyna być przytłoczony swoim własnym ciężarem. Należy powołać dedykowany zarząd logi logityczny, logistyczny, aby zająć się przepływem handlarzy i kupców w naszej stolicy. Myślę, że to sobie jak najbardziej weźmiemy. Pitagoras był legendarnym filozofem i matematykiem. Przyjęcie praktycznych aspektów jego teorii będzie miało wiele zastosowań w nauce. Myślę, że to też weźmiemy z tego względu, że ma duży wpływ grecki do nas, przedziera się z Sycylii. Co moglibyśmy jeszcze wziąć? Szybkość nawracania. Wzbogacenie naszych miejsc kultu religijnego, aby były nimi, nimi także wspaniałe budowle, podniesie renomę klasy duchownej w naszym państwie. Myślę, że to też możemy wziąć, jako że jesteśmy dość religijni. Aha, i od razu tutaj nowy handel powołamy. I co byśmy mogli tu wziąć? Yy, w zasadzie tu żywności jest mało w tej prowincji, bym powiedział. Mm. Nie wiem, co byśmy mogli... Precious Metals. Fajnie było mieć to. Zobaczymy. Yy, ryby może. Może ryby. Albo leder. O. Weźmiemy skórę na razie chyba. Albo wild guess, dziczyznę. Od pierwszych dni ludzkości łowcy, zbieracze traktowali dzikie zwierzęta za główne źródło pożywienia. Drobne mięso jest często trudne do zdobycia i może prowadzić do szczególnie lukratywnego handlu. Dobra, weźmiemy sobie to z Egiptu. To będzie nam wpływać na lokal plemieńców. Bez sensu. Nie chcę plemieńców. Nie, nie, to był błąd. To był błąd, ale poprawimy go. Niewolników wydajność jak najbardziej. Dobra, czy jednak wzięliśmy skórę. Garbowanie skóry, garbowane skóry mają wiele zastosowań w życiu domowym i wojskowym. Wczesne tarcze były często pokryte skórą, co łagodziło skutki nadchodzących uderzeń. Dobra, to na razie niech będzie to. A gift horse. O, dostaliśmy w podarku od Euschimonihelesa Hanida konia. I myślę, że weźmiemy tego konia w zamian za wsparcie. Aha, że będziemy mieć dług wobec nich. Okej, dobra. I tak, myślę, że Mahrabal rozbuduje troszkę yy, Mm, rozbuduję miasta. Wybuduję tu świątynię. Tutaj już świątynia jest, więc moglibyśmy wybudować bibliotekę. Dobra. Zobaczmy, gdzie my moglibyśmy jeszcze wbudować jakieś budynki. Wszędzie w zasadzie. Dobra, myślę, że można by tutaj jeszcze rozbudować to nowe miasto. Yy, I zbudujemy tutaj yy, bibliotekę, akademię yy, i może świątynię i fort. Świątynię i fort. Myślę, że Sardyni, na Sardynii pobudujemy trochę. Prowincja, dobra, to niech zostanie. Akwedukty tu są pobudowane, no nieźle. To teraz tak, zbudujemy tutaj bibliotekę, akademię, teatr, yy, może nie teatr, może świątynię. Świątynię również. I to będzie dobrze. Yy, to jest miasto? Tak, miasto. W Karali tutaj również bibliotekę, akademię, yy, świątynię, teatr i fort. Budujemy. Może od razu w Olbi również budujemy. Tu też bibliotekę. Mamy duży problem z technologią, więc myślę, że będziemy chcieli zwiększyć ilość obywateli w Kartaginie. Ja myślę, że na pewno zależy na tym Mahrabaldowi i Hanidowi. Dobra, na razie... Aha. Przydziel fundusze. Jest dość popularny on. Okej, mamy już połączone floty. Eee, dwóch wodzów. Myślę, że moglibyśmy zrobić jednak jednego wodza z nich. Bo jednak, ponieważ pokazała nam wcześniejsza ta bitka, że, że z Rzymianami trzeba się troszkę liczyć jednak. Podpłyniemy, zobaczymy, jak wygląda sytuacja z, tutaj z rzymską flotą. Ok, uda nam się zniszczyć tutaj okręt. Zniszczony. Tutaj oni budują, widzę, okręty.
Hmm, dobra, zablokujemy Rzym. Bóg patron. W, w Kartaginie budowana jest nowa świątynia, a miejscowi kapłan prosił nas, abyśmy zdecydowali, którego boga ma honorować. Wszyscy bogowie odgrywają ważną rolę w naszym życiu codziennym i ważne jest, aby upewnić się, że wiemy, który bóg pas-, pasuje do tej konkretnej świątyni. O, ciekawe. Poświęćmy ją Melkarowi, jeden ponad wszystkim Balhamon. E, Tanit wydaje się lepszą opcją. <clears throat> Myślę, że możemy ją poświęcić Melkarowi. Z tego względu, że ostatnio bardzo dużo żeśmy Melkara wspierali, więc poświęćmy ją Melkarowi. Dobra, zobaczmy, ile on ma okrętów. dwadzieścia cztery, to nie za dużo. Możemy podzielić naszą flotę i dać ją może Bodesu, Bodonie. Okej. Już byłeś y, tutaj wcześniej, y, zarządzałeś flotą, więc tak, zablokujemy, podzielimy tutaj armię również. Jedna flota w odwodzie tu pójdzie. Tu zostanie chyba zniszczona flota, nie zdążyli. Nie zdążyli. Podzielimy flotę. Ta flota spróbuje ich doścignąć. Gdzie oni tu pływają? Rzymskie okręty pływają niedaleko nas. Tutaj mają flotę zacumowaną. Dobra, musimy ich zniszczyć tutaj. Zanim się połączą, to jest zły pomysł. Musimy więcej statków tu wysłać. Więcej okrętów. Ok, połączyliśmy. I podpójmy teraz tutaj. Zablokujmy ich flotę. Gdzie płyną? Mare Ionium. Dobra, uda nam się tu zniszczyć prawdopodobnie te okręty. Świetnie, zniszczone. I zablokujemy tutaj ich, ich flotę. Dobra. Póki co wygląda to nieźle.
Gdzie, gdzie te hordy znowu barbarzyńskie? Ajajajajaj. Ciągle tutaj hordy nadciągają z pustkowi. Dobra, to tak. Utrzymanie armii i Mahrabal poradzi sobie z nimi. Yy, myślę, że trzeba będzie tu pobudować forty w najbliższej przyszłości. Może tu rozbudujemy to miasto. Biblioteka to i... Chociaż nie. Yy, może biblioteka, teatr i świątynia będzie dobrym pomysłem. Może też Court of Law? Niech będzie. Sądu. Możemy zbudować w sumie sąd. Zwiększy naszą lojalność tej prowincji. Zbudujmy sąd. Dobra. Tu musimy zwiększyć utrzymanie fortu, bo zaraz stracimy tą, to miasto. Tutaj nie tracimy, nie tracimy. Tracimy trochę. Dobra, trzeba będzie chyba troszkę naprawić nasze okręty. O Jezu. Skończyło się porażką. Ech. Niedobrze. Spalili doszczętnie. Barbarzyńcy. No cóż. Dobra, zostali pokonani barbarzyńcy. No niestety Tebesa ucierpiała nad tym, ale na szczęście nie jakoś strasznie na szczęście chyba. Dobra, utrzymanie znów zmniejszymy armii. Może zostawimy Mahrabala tutaj w tym mieście. Na wszelki wypadek, jakby barbarzyńskie hordy nadchodziły. Uuu, tutaj musimy ich wzmocnić. Okej. Szybkie wsparcie nadpływa. Dobra, bitwa się toczy. Kto wygra? Kto zwycięży to? Widzę, że wygrywamy bitwę z flotą rzymską. Nadciągają posiłki.
Nadciągają posiłki. Co to będzie? Co to będzie? Yy, myślę, zmiażdżeni zostaną, myślę. Dobra. Yy, stracili trochę okrętów. Gdzie oni będą uciekać teraz? To jest pytanie. Mare Ionium. Myślę, że możemy połączyć floty. Mhm. Nie wiem, gdzie wy teraz uciekacie. Będziemy ich gonić. Albo nie. Naprawcie okręty. Nie ma co. Niech naprawią się okręty. Póki co. Zobaczmy, jak tu sytuacja. Tutaj Trypolitanię wchłaniamy. Okej. Yy... Was moglibyśmy już wchłonąć. Rozpocznij integrację. Rozpoczniemy ją wbrew Senatowi. Myślę, że zaczniemy też poprawiać relacje. A, tu możemy rozpocząć integrację. Okej, to rozpoczniemy integrację Utyki. I... I... I tutaj musimy wzmocnić relacje. Myślę, że z gimnazjum... A, niech będzie, że gimnazja, gimnazja na razie niech zostanie. Kogo mamy jako w ogóle jeszcze takich poddanych? Musulamia, Utyka, Tryp... to zaraz znikną. Ajol, Ajolia jeszcze. Niech na razie egzystują sobie. Co ci Rzymianie tutaj robią? Dobra, zostawiamy okręty uszkodzone. Uszkodzone okręty zostały, a wy płyniecie zniszczyć flotę rzymską. Nie wiem, gdzie oni płyną. Mare Libicum. <clears throat> Jest, tutaj. Wspomożecie ich w bitwie. Powinno się udać. Uciekają.
Gonimy ich. Yy, Shame of Governor. Kim jesteś? Gubernator Mauretanii. Gubernator Ma- Mauretanii mm, dopuścił się jakichś niefajnych rzeczy na uczcie, z tego co rozumiem. Yy, możemy go w ogóle zdjąć z stanowiska. Możemy, żeby zadośćuczynił za to. A możemy to w sumie olać, że to nie nasz problem. Nasz jest sprawiedliwy, jest sprawiedliwym władcą, więc myślę, że yy, myślę, że zostawimy go, ale musi zadośćuczynić swoim występkom, więc zrobimy to w ten sposób. Gdzie ci Rzymianie tak płyną? Gdzie oni płyną? Mare Ionium. Zobaczmy, które okręty mamy najszybsze. Które okręty są najszybsze? Eee, dobra, te są najszybsze. Ok. I zobaczmy, czy je będę w stanie, jak odłączę te okręty, czy oni będą w stanie ich dogonić. Niestety nie. Niestety nie. No, ucieczka im się udaje. Widzę. Śmierć. No niestety, Himilco Barka zmarł. Głowa rodziny Barkidów. W wieku siedemdziesięciu czterech lat. Był człowiekiem mądrym, z nowotworem, czego nie zauważyłem, ale już miał tyle lat. Nie mógł się, ciężki do dogadania i miał tutaj Barkidów krew. Krew Barkidów nie została przekazana? Widzę, że nie została przekazana krew Barkidów. Je, jest. Izabeli Barka została przekazana krew Barkidów. No i jest naprawdę niezłą kobietą, bym powiedział. Kartalo Gisko jest jej małżonkiem. I jeszcze krew Barkidów ma... Kto to jest? Sopchonizba. To jest dziecko, czy... Znaczy to jest chłopak, czy...
Nie wiem w sumie. Zobaczymy z czasem. No póki co Himilco Barka zmarł, więc oddajmy mu hołd należyty. Myślę, że nawet w imieniu tutaj Mahrabala, Mahrabala możemy oddać jego córce Izabeli Barce jakąś posiadłość. Przyznać. Mm. Niech będzie to posiadłość w Sulkach. Okej. Dobrze. No, tutaj sobie przypłynęli. Dobra. Czy tak to na razie wygląda? Tutaj te okręty już chyba zostały naprawione, więc możemy połączyć się i tutaj Rzym yy, zblokować. Hmm. Myślę, że moglibyśmy także podzielić tą armię tu. I tą armią popłyniemy blokować tutaj forty w yy, Pompejach. Natomiast ta armia zostanie. Ta flota znaczy. Połączymy i będzie pilnować tutaj floty rzymskiej. Dobra, i myślę, że na tym zakończymy. Troszkę się zapędziłem już tym odcinkiem, więc no ten odcinek głównie pod hasłem blokada Rzymu. I do zobaczenia w następnym, gdzie zobaczymy, jak ta wojna z Rzymem się rozstrzygnie. Więc do zobaczenia i hej, hej!